Każda innowacja, którą wdrażamy, służy osiągnięciu doskonałości. Za każdym razem angażujemy pełnię naszych możliwości. Sunport Power, pierwszy na świecie producent modułów fotowoltaicznych M W T w skali gigawatowej, w pełni poświęcony tworzeniu innowacyjnych, bardziej efektywnych i atrakcyjnych cenowo produktów. Uzyskujemy największą możliwą wydajność, czerpiąc korzyści z naukowych osiągnięć technologii M W T plus. Bardziej stabilna moc wyjściowa. Odejście od wysokotemperaturowego spawania, aby uniknąć mikropęknięć. Wyjątkowe płaszczyznowe mocowanie P C B, które redukuje straty wynikające z utraty szczelności. Moc nie spadnie poniżej osiemdziesięciu dwóch procent w ciągu trzydziestu lat. Wydłużona żywotność. Innowacyjne rozwiązanie tylnej warstwy przewodzącej poprawiło niezawodność i odporność modułów na warunki pogodowe. Rygorystyczne testy anty-P I D osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza na osiemdziesiąt pięć procent R H, dwieście osiemdziesiąt osiem godzin. Globalna trzydziestoletnia gwarancja P I C C i Lloyd na wydajność. Wyższa moc znamionowa, większa do trzech procent powierzchnia generowania prądu w wyniku braku frontowych szyn zbiorczych. Współczynnik temperaturowy mocy minus zero przecinek trzydzieści sześć procent na stopień Celsjusza, większa moc wyjściowa przy wysokich temperaturach, większa do pięciu procent wydajność modułów M W T w porównaniu z konwencjonalnymi produktami tych samych wymiarów. Wyższa stopa zwrotu inwestycji, mniejsza degradacja, wydłużona żywotność oraz większa moc wyjściowa. Moduły M W T dostarczają klientom większą wartość dodaną. Technologia M W T plus. Zaawansowana i efektywna platforma produktowa. Technologia M W T plus P E R C. Bardzo dobra pasywność tylnej powierzchni, efektywne odbicie podczerwieni, mniejsze straty z rekombinacji, większa wydajność ogniw. Wysoko efektywna technologia półogniwa M W T plus, lepsze właściwości antycieniowe i temperaturowe, mniejsze straty w natężeniu prądu oraz rezystancji szeregowej, wewnątrz modułu większa moc od pięciu do dziesięciu watów w porównaniu z produktami konwencjonalnymi. Wysokonapięciowa technologia M W T plus tysiąc pięćset watów. Lepsza izolacja oraz bezpieczeństwo, większa ilość modułów w szeregu, zmniejszone koszty systemowe złącz kablowych, szaf rozdzielczych i okablowania, większa ilość wygenerowanego prądu i zysków z inwestycji. Super cienkie wafle krzemowe M W T plus oraz plastyczne materiały polimerowe. Nowy, bardzo plastyczny moduł S P P Flex jeden kropka zero. Wysoka giętkość, wysoka wydajność, ultralekkość oraz łatwość w instalacji. Znacznie większe możliwości zastosowania produktu. Plastrowy moduł M W T plus. Efektywne użytkowanie prętów silikonowych zwiększona o siedemnaście procent. Koszt jednostkowy wyprodukowania jednego wafla mniejszy o dziesięć procent.
Połączony z półogniwem oraz konstrukcją tysiąc pięćset watów moduł plastrowy. Mniejsze straty produkcji prądu, większa moc wyjściowa, obniżone koszty generowanej energii. Detale pokazują jakość, pomysłowość tworzy dzieło sztuki. Sunport Power zwraca uwagę na każdy szczegół. To nowa jakość w efektywnych zastosowaniach energetycznych. Wyjątkowy na skalę światową wzór dzięki ogniwom D I Y. Puszka przełączeniowa kompatybilna z M C cztery zaprojektowana do pracy przez ponad trzydzieści lat. czterdziestopęciomilimetrowa rama aluminiowa z wysoką wytrzymałością, obciążenie mechaniczne na pięć tysięcy czterysta paskali śniegu, dwa tysiące czterysta paskali wiatru. Zaawansowany system zarządzania, cała seria standardowych testów zapewniająca jakość produktu. Jakość modułów M W T plus potwierdzona certyfikatami technicznymi T U V, N Q A, C Q C, C G C, C E C oraz trzema ekstremalnymi testami wytrzymałościowymi przeprowadzonymi przez niezależne instytucje D H trzy tysiące, T C sześćset oraz H F pięćdziesiąt. Rezultaty testów wskazują na najlepszą wydajność modułów M W T w porównaniu z konwencjonalnymi produktami. Innowacje zmieniają świat, technologia kształtuje przyszłość. M W T plus odkrywanie nowych możliwości czyni przyszłość jeszcze bardziej wyczekiwaną.